Cześć, witam Was na kanale moim zdaniem.b i zapraszam Was dzisiaj na tag pod tytułem All About Eyes, czyli wszystko o oczach. Żeby nie przedłużać, zaczynamy. Ja będę spoglądać tutaj na dół, ponieważ tu mam komputer z pytaniami, a z drugiej strony mam produkty, które chcę Wam pokazać, także będę się trochę rozglądać, ale mam nadzieję, że spędzicie ze mną ten czas miło i przyjemnie. Także zaczynamy. Pytanie pierwsze. Ulubiony krem serum pod oczy. I u mnie jest to produkt z Avonu, Anew Clinical Eye Lift Pro. Jest to moje chyba już trzecie opakowanie tego produktu. On jest tutaj, jak go otworzymy, taki podwójny. Tą jasną część nakładamy pod oczy, natomiast tutaj tą żelową górną część nakładamy pod łuk brwiowy i ona ma taki efekt liftingujący. I to ten produkt się świetnie sprawdza. Oczywiście polecam polować na promocję, dlatego że mnie ostatnio właśnie to opakowanie udało się nabyć za 10 zł z groszami, chyba 11. Natomiast taka regularna cena w katalogu to jest chyba 54 zł. Ja nigdy takiej nie zapłaciłam. Wcześniejsze pudełeczka kupowałam za około 30 zł w promocji. W ostatnim katalogu też chyba widziałam, że jest po 30 w promocji, także to też jest taka cena do przyjęcia. No tak jak mówię, mnie się teraz udało za 11, bo była jakaś taka promocja, że jak się coś z katalogu zamówi, to wtedy do zamówienia można było ten krem za 11 zł zamówić. Jestem z niego bardzo zadowolona, natomiast tą żelową częścią pod łuki brwiowe trzeba o tyle uważać, że ona lubi się rolować z makijażem, więc ja ją nakładam raczej na noc, żeby potem rano mi się nic nie rolowało. Także jeżeli chcemy tego kremu używać nie tylko na noc, ale też na dzień, to radzę uważać z tą żelową częścią, ale tak to super polecam. Następne pytanie, ulubiony korektor pod oczy. I moim ulubionym korektorem pod oczy jest korektor z Sephory Smoothing and Brightening Concealer. Ja mam w kolorze Clair Light 02. On jest taki w pędzelku, jest rozświetlający i mam go w tej chwili tutaj tak w trójkącie pod oczami nałożony. Jest to moje już chyba trzecie opakowanie tego korektora. On parę lat temu był w troszkę innej formie. Po zmienionym tutaj designie to jest drugie opakowanie, jakie mam. Jest bardzo wydajny, starcza mi no powiedzmy na około 2 lata. Jest to taki normalnie wykręcany, tak na zasadzie tego z Yves Saint Laurent. Jest bardzo delikatny i bardzo ładnie rozświetla. Oczywiście w porównaniu z podkładem, którego ja teraz używam, on jest dużo jaśniejszy, ale właśnie daje taki piękny efekt rozświetlenia pod oczami. Trzeba uważać, żeby z nim nie przesadzić, ale fajnie się sprawdza wklepany palcem.
Ten pędzelek to się tak średnio sprawdza do nakładania tego produktu. Albo takim pędzelkiem do korektora pod oczy też roztarty bardzo ładnie wygląda, także ja gorąco polecam. Pytanie trzecie. Ulubiony produkt do brwi. Ja tutaj zajrzę teraz do tej mojej palety takiej skomponowanej przeze mnie z różnymi cieniami, którą już kilkakrotnie Wam pokazywałam. I tutaj mam właśnie taki cień do brwi, który sobie niedawno kupiłam w Inglocie. Jest to cień numer 567 i wygląda on tak. Jest to taki zimny brąz. Mam go oczywiście w tej chwili na brwiach. Jest to chyba najciemniejszy cień do brwi, jaki tam mają. On jest z takich do brwi dedykowanych. On absolutnie nie ma żadnych drobinek, jest całkowicie matowy. Jeżeli tutaj Wam coś połyskuje, to prawdopodobnie mnie przefrunęły <laughs> drobinki z jakiegoś błyszczącego cienia obok, tudzież z różu. On sam w sobie jest matowy, ja go nakładam pędzelkiem na brwi i ten sposób podkreślania brwi u mnie spisuje się najlepiej. Wcześniej używałam troszkę jaśniejszego cienia z L'Oreala, natomiast generalnie cieniami brwi podkreślam już no dobrych parę lat. Wcześniej były to kredki i niestety te kredki no, pod wpływem ciepła naszej skóry topiły mi się na twarzy i potem wystarczył jeden ruch ręką i ja już miałam tą kredkę rozmazaną albo jej nie miałam wcale. Nie wyglądało to naturalnie, wyglądało to bardzo sztucznie. A przy pomocy cienia możemy sobie ten kolor budować, intensywność możemy budować, w zależności od tego, na co mamy ochotę, możemy te brwi podkreślić mocniej i je bardziej graficznie wyrysować, możemy je tak delikatnie podkreślić, że nie będzie widać w ogóle, że są malowane, także ja uważam, że cienie są zdecydowanie lepsze i ja odkąd spróbowałam cieni, to jestem w nich zakochana. Pytanie czwarte. Ulubiona baza pod cienie. Generalnie mam z tym problem, dlatego że chyba żadna się nie sprawdza w 200% u mnie. Natomiast bazą, która swego czasu najlepiej się sprawdzała, była baza z Art Deco. Natomiast nie wiem, ja ją kupowałam w Douglasie i chyba kupiłam już taką, która była kiedyś otwierana, dlatego że ona mi strasznie szybko wyschła, żeby nie powiedzieć, że ja już ją kupiłam wyschniętą. Tutaj niby zużycie jest połowy, ale ja i tak część dałam koleżance. I za każdym razem jak chciałam ją użyć, tą bazę, to robiły mi się takie gluty na powiekach, taka po prostu jakby już przesuszona, że nie mogę jej nawet rozsmarować na powiece, bo jest wysuszona. Natomiast jak już się tak nasiłowałam z nią, nasiłowałam, gdzie tam połowę zeskrobałam z wierzchu, brałam gdzieś coś spod spodu i w końcu rozsmarowałam, to rzeczywiście dobrze trzymała te cienie. I myślę nawet o tym, żeby ją sobie odkupić, dlatego że no ja mam tłuste powieki i bez bazy to cienie mi się tak trzymają kiepsko. Obecnie mam jakąś bazę z Benefitu, ale ona niczego nie urywa, w związku z tym nie będę jej tu pokazywać.
A czasem po prostu przeciągam sobie po powiece gdzieś tam albo korektorem pod oczy, albo podkładem, żeby coś tam było i żeby te cienie się lepiej trzymały. Pytanie piąte. Ulubiona paletka cieni. Ja Wam najpierw pokażę opakowanie, a potem Wam pokażę cienie, ponieważ ja je wyjęłam z tej paletki. To była paletka Integra, taka trójka z Inglota i ona ma numer 39. Ona jest bardzo stara, ja cienie od niej mam, no bo inaczej by nie była ulubiona, ale cienie od niej mam właśnie tutaj przełożone. I teraz Wam powiem, które to są. To jest ten jasny tutaj u samej góry, to jest ten grafitowy ciemny i ten szary, czyli te trzy takie tutaj trójkątne, to są te trzy cienie. I już mówię, dlaczego ta paletka tych trzech cieni jest ulubiona. Dlatego, że mogę nią wykonać każdy makijaż oka i makijaż lżejszy dzienny i bardzo ciemny wieczorowy. Dlatego, że ten jaśniejszy szary cień w makijażu takim bardziej dziennym mogę dać na całą powiekę i on sobie tylko tak delikatnie połyskuje, on nie jest zbyt mocno napigmentowany, ewentualnie ten jasny do rozświetlenia w kąciku. Natomiast w momencie, kiedy makijaż ma być mocniejszy, z pazurem, bardziej wieczorowy, to wtedy stawiam na ten grafitowy kolor, zresztą ja tu już sięgnęłam dna, nie wiem, czy to widać w tym cieniu. I wtedy podkreślam sobie kącik, dolną linię rzęs, tym cieniem także jest świetny. Ponadto te cienie bardzo długo się utrzymują, nawet z taką średniej jakości bazą. Byłam pomalowana tymi cieniami na kilka wesel, na wesela, na bale, na takie imprezy, prawda, gdzie też lecą sztuczne rzęsy i tak dalej i naprawdę to fajnie wyglądało i trzymało się całą noc. Także ta paletka bardzo mi pasuje. <laughs> Nic dodać, nic ująć. I jak się skończy, to na pewno ją odkupię. Pytanie numer 6. Ulubiony płyn do zmywania makijażu. I to będzie produkt z Bourjois. Kiedyś był to płyn do demakijażu oczu zielony, ale ostatnio mi go chyba wycofali, więc teraz się przerzuciłam na płyn micelarny z Bourjois. Tutaj już to opakowanie mi się kończy, tutaj już mam następne w zapasie. To zielone było takie samo opakowanie, tylko zielony kolor miało i było przeznaczone teoretycznie tylko do oczu, natomiast ja tamten zmywałam twarz, a tym zmywam twarz i oczy i muszę powiedzieć, że czy ten fioletowy micelarny, czy tamten zielony do oczu, to generalnie one się niczym nie różnią. Super, nie podrażnia, domywa makijaż, nawet mocny makijaż oczu i tusz. Nie wodoodporny, bo ja nie używam obecnie wodoodpornych tuszy, ale domywa tusze do rzęs. I ja się nie zgodzę z tym, że on jest podobny do Biodermy, bo moim zdaniem jest lepszy od Biodermy. Ja miałam taką małą próbkę Biodermy i ona się u mnie nie sprawdziła absolutnie, natomiast te płyny Super i cena też jest super dużo lepsza niż Biodermy. Pytanie siódme. Ulubiony tusz do rzęs. Ja powiedzmy, że pokażę tutaj dwa. Ulubiony obecnie, rozliczając jakość do ceny, to jest tusz z Bourjois Twist Up the Volume. To jest ten tusz wykręcany, tak, raz szczoteczka i dwa z powrotem. To jest już moje też trzecie. Kurczę, wszystko co dzisiaj pokazuję to moje trzecie opakowanie. To jest moje trzecie opakowanie tego tuszu. Też zawsze polecam go szukać na promocjach, ale muszę Wam powiedzieć, że polecam kupowanie tuszy w Hebe. Ostatnio była promocja minus 20% na produkty do oczu Bourjois. No ja sobie poszłam do Hebe i byłam mile zaskoczona, dlatego że ten tusz, jak go kupowałam, był zaklejony tutaj, dzięki czemu mam pewność, że nie był otwierany wcześniej i rzeczywiście pierwszy tydzień po otworzeniu był tak mokry, że bardzo ciężko mi się malowało, bo byłam nieprzyzwyczajona do tego, że on potrafi być tak mokry. Teraz już przysechł troszeczkę, taką już nabrał normalną konsystencję i jest spoko. Także jestem mile zaskoczona, bo wcześniej kupowałam te tusze w Rossmannie, no i niestety w Rossmannie były zawsze takie bardziej przyschnięte. Natomiast drugi tusz, który do tego pierwszego jest bardzo podobny, tylko niestety jest dużo droższy, to jest Benefit They're Real. Szczoteczka również silikonowa, natomiast niewykręcana, taka o zwykła, prosta. Tutaj z krzeczkami na górze, silikonowa, duża. Ja miałam dwie takie miniaturki właśnie tego tuszu, taką jak tutaj widzicie. To jest miniaturka numer 2, wcześniej była miniaturka numer 1, one były z takich zestawów Benefita. I obiecywałam sobie, że odkupię pełnowymiarowe opakowanie, no ale niestety trochę mi żal tej stówy. Nawet stówy z kawałkiem. Jak w promocji za 30 mogę mieć Bourjois, który jest bardzo podobny. Natomiast te dwa tusze zdecydowanie wygrywają, są super czarne, dają efekt sztucznych rzęs, mają silikonowe szczoteczki, nie osypują się, co jest dla mnie bardzo ważne. Także są mega. Ósme pytanie, ulubiony eyeliner. No i tutaj generalnie kicha, dlatego że ja nie używam eyelinerów w ogóle. Mam eyeliner z Sephory, natomiast go nie używam, więc nie będzie produktu ulubionego. Ja nie umiem używać eyelinera i wmawiam sobie, że przy mojej opadającej powiece jest to awykonalne. Pytanie numer 9. Ulubiony pojedynczy cień do oczu. I tutaj kolejny raz otworzę tą moją cudowną paletkę i będzie to ten brąz tutaj, cień numer 53 AMC. Wygląda on tak, jest to taki zimny brąz, ale on ma w sobie drobinki i te drobinki połyskują na różne kolory. Z tego, co ja tu widzę i co kiedyś się przyglądałam na zdjęciach i na żywo i tak dalej, to tutaj są drobinki srebrne, czerwone, Kiedyś jeszcze widziałam niebieskie. I w zależności od tego, jaki chcemy efekt uzyskać, to możemy go rozcierać albo nałożyć w postaci linii. Ja mam teraz niepomalowane oczy. Tutaj na górnej powiece mam go roztarty w kąciku zewnętrznym. Nie wiem, czy w ogóle coś widać, ale tak jest. Natomiast ja uwielbiam nim podkreślać dolną powiekę i jestem z niego bardzo zadowolona. Ma super pigmentację, super się trzyma i jest to mój najlepszy pojedynczy cień. I ostatnie pytanie, pytanie numer 10. Ulubione okulary przeciwsłoneczne. I teraz tutaj tam tarram, będą to moje Ray-Bany. Ray-Bany przywiezione prosto z Włoch. Są to takie delikatny model tutaj ze złotymi zausznikami. One mają taki wzór tutaj na oprawkach w panterkę i brązowe szkła. Są bardzo leciutkie, bardzo fajnie przez nie widać i muszę powiedzieć, że są to takie moje pierwsze drogie okulary ze sklepu od optyka, a nie takie z sieciówki i naprawdę jest różnica. Ja nie mówię od razu, że musicie lecieć po Ray-Bany, ale naprawdę warto zainwestować w okulary od optyka. Te jak na Ray-Bany nie były takie strasznie drogie, ponieważ Ray-Bany są produkowane we Włoszech i kupowanie ich we Włoszech jest dużo lepszą opcją niż kupowanie ich w Polsce, ponieważ możemy je dostać dużo, dużo taniej. Ja za moje zapłaciłam bodajże 80 euro. Myślę, że to jest taki zakup ponadczasowy, należy tylko potem dbać o niego, żeby się nie porysowały. I to już wszystko na temat moich oczu. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli tak, to proszę o kciuki w górę. Zapraszam Was także na mojego Facebooka, Instagrama, bloga. Wszystkie linki oczywiście w opisie na dole. Bardzo proszę, jeżeli macie ochotę, odpowiedzcie na te pytania z tagu również w komentarzach na dole. Będzie mi bardzo miło poczytać Wasze odpowiedzi. I zapraszam Was do moich kolejnych filmów. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!